Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. No i stało się. Pierwsza paczka od widza. Właśnie dzisiaj na moim kanale pierwsza paczka od widza, a jest to paczka od Artura i Lego, który kiedyś mi napisał, żeby mi wysłać paczkę i właśnie ową paczkę wysłał. Tak właśnie prezentuje się ta paczka i zaraz sobie ją oczywiście otworzymy. Oczywiście wpadajcie do Artura i Lego. Artur i Lego prowadzi naprawdę bardzo dobrze rozwijający się kanał i także jeszcze raz wspomnę, żebyście do niego wpadali. Macie link do jego kanału w karcie. W tym miejscu też powiem, zanim otworzymy paczkę, to chciałem właśnie powiedzieć, że jeśli chcecie mi wysłać paczkę, kontaktujcie się ze mną na mail, ale na pewno waszą paczkę wtedy otworzę na odcinku. A teraz już przejdźmy do otwierania paczuchy. Ponieważ otworzenie było bardzo trudne, to już sobie otworzyłem tą paczkę poza kamerą i teraz właśnie dostaję się do jej zawartości. Co my tu mamy? Mamy trochę instrukcji LEGO. Zaraz sobie zobaczymy, jakie to są instrukcje. O, fajnie, jakieś elementy. To też sobie oczywiście zaraz otworzymy. Saszetka kart, co prawda tutaj otworzona, ale bardzo się cieszę. Karta limitowana. To chyba będzie list, zaraz zobaczę. I co to? O, 50 groszy, czy to jest jakaś waluta? Później się temu przyjrzę. Zacznę sobie od przeczytania listu. Mam nadzieję, że list mogę przeczytać na odcinku. Cześć, to ja Artur z kanału Artur i Lego. Postanowiłem wysłać Ci paczkę, choć nie znajdziesz w niej zbyt wiele, ponieważ nie mam teraz zbyt dużego budżetu. Mam nadzieję, że na urodziny mojego kanału, które są 3 sierpnia, wyślesz list z życzeniami. Pozdrawiam, Artur i Lego. Arturze, oczywiście wyślę Ci też malutką jakąś paczkę, tam ze swoimi naklejkami, jakieś będą życzenia, bo naprawdę Twoja paczka jest świetna, dlatego ja też planuję Ci jakąś tam drobną paczkę wysłać. Teraz przechodzimy sobie do innych rzeczy. To teraz może ten fanart, to jest bardzo fajnie kolorowane. Dalej klocki. No, widzę figurka fajna. Co prawda to nie jest oryginalne Lego, ale i tak bardzo cieszę się, że będę miał figurkę. Tutaj też mamy miecz. Trochę odblaskowych elementów. Sporo właśnie odblaskowych i czerwonych, teraz tak zauważyłem. Zderzak taki czarny, ja miałem chyba tylko szary zderzak, więc też się bardzo cieszę.
Tutaj te serki w kolorze białym. Przezroczysty groszek i ten trochę większy element, też co prawda to nie jest Lego, ale trudno. Jeśli chodzi o klocki, to bardzo tutaj są fajne elementy, niektóre mi się przydadzą. Tutaj teraz sobie też omówimy karty, bo już otworzyłeś, widzę, Arturze. Lloyd, pustynny Lloyd. Mega Sushimi, Potęga Spinjitzu Zeina, Akita, Cybersmok. No i to wszystko. Tych kart co prawda nie zbieram, ale naprawdę bardzo Ci dziękuję za te karty. No to co? W zasadzie to wszystko. Przejdźmy do podsumowania. Tak prezentuje się zawartość całej paczki od Artura. Jeszcze raz przypomnę, wpadajcie koniecznie do Artura i Lego. Ma on świetny kanał. A Tobie, Arturze, dziękuję za tą rewelacyjną, wyśmienitą paczkę, którą tak naprawdę zacząłeś może serię paczki od widzów, bo to jest pierwsza paczka, jaką dostałem od widza. Jeszcze raz Ci, Artur, dziękuję. No to żegnajcie.